No dobrze. Następny proszę. Zapraszam tutaj. Dzień dobry. Był pan umówiony dzisiaj na badanie. Tak, przekazał mi to nasz pan z recepcji, pan Mieczysław. Może pan poznał? Tak, miał pan przyjemność. Zazwyczaj to jest nieprzyjemność z nim, no, e, nieważne. Tak czy inaczej pan Mieczysław przekazał, że dzisiaj pan był zapisany na badanie. Takie ogólne badanie lekarskie, ale przede wszystkim na badanie nerwu czaszkowego i tym się dzisiaj zajmiemy. Tak. To jest bardzo, bardzo przyjemne badanie, więc proszę się nie denerwować. Na pewno wszystko wyjdzie jak najbardziej relaksująco. Dokładnie, proszę się odprężyć. Dlaczego w tym gabinecie jest tak ciemno? No to dla pańskiego relaksu właśnie, żeby było bardzo relaksująco i przyjemnie. Dlatego proszę spokojnie sobie usiąść jeszcze. Ja chcę tutaj wypełnić pana dane na początku, więc prosiłbym o udzielenie odpowiedzi na każde moje pytanie. Ale to będzie szybciutkie, szybciutkie uzupełnienie danych naprawdę, ponieważ pan Mieczysław no, no nie zdążył tego zrobić, nie, nie dał panu ankiety, tak, do wypełnienia. No dobrze, to, to ja szybciutko wypełniam. E, tu sobie zapiszę w kajeciku i jeszcze na komputerze, więc e, może na początku w komputerze wklepię. No dobrze, pierwsze pytanie. Jak się pan nazywa? Dobrze. E, a nazwisko poproszę. Dobrze, dziękuję bardzo. E, PESEL. Dziękuję bardzo, bardzo. E, I co jeszcze? E, takie ogólne pytanie teraz panu zadam. Czy chorował pan ostatnio na coś? Mm, rozumiem.
E, no tak, a wiadomo, taka, taka pogoda, że można złapać jakieś przeziębienie. Czy przyjmuje pan jakieś leki? Coś w tym stylu. No dobrze, no to ogólnie taki tutaj mamy e, taki mamy e, krótki, krótki, krótki wywiad. E, ja sobie uzupełnię to za chwilę w gajciku, a pan niech spokojnie czeka na badanie. Dzisiaj zajmiemy się, tak jak mówiłem, nerwami czaszkowymi. Będzie to głównie badanie wzroku. Badanie wzroku będzie polegało na badaniu reakcji pańskiej źrenicy na światełko. Mamy tutaj takie światełko. O, będziemy sprawdzać pańskie pole widzenia, wzrok, ostrość, no i ogólnie takie rzeczy związane ze wzrokiem. Też a, sprawdzimy pana słuch. Będę do pana szeptać ze znacznej odległości i będzie pan musiał mi powiedzieć, co pan usłyszał, ale to jeszcze przed nami. No i jeszcze sobie sprawdzimy węch, ponieważ to też bardzo ważne badanie. Dam panu kilka próbek. To zrobimy na początku, już za chwileczkę, tylko uzupełnię te, e, te dane pańskie. No tak, imię, tak, imię, nazwisko, e, PESEL. Na co pan ostatnio chorował? Okej, i przyjmowane leki. No dobra. To tyle, jeśli chodzi o to. Na razie sobie to zostawimy. Mam tutaj o, rękawiczki, za chwilę je założę, ponieważ do badania bardzo dobrze mieć założone rękawiczki. Wie pan. Tak, rękawiczki, rękawiczki. Ponieważ też będę dotykał od Odrobinę pańskiej twarzy. To jest bardzo niezbędna rzecz. No dobrze, mam już rękawiczki, jak pan widzi. Rękawiczki. No, wydają bardzo przyjemny dźwięk, prawda? No właśnie, dzisiaj dźwiękami też się zajmiemy, ale też pańskie czucie. Czucie e, pańskie. Mam tu przygotowane pewne rzeczy, na przykład taki pędzelek, który będziemy testować na panu, jak pan reaguje na różne bodźce, na dotyk, na takie rzeczy. No dobrze, przejdziemy do pierwszego testu. Będzie to test węchu. Mam tu przygotowane kilka zapachów, więc może w tym momencie ja rozpylę je i za chwilę panu wszystko powiem. No dobrze. Mam tu pewną próbkę. Jak widzi pan, nic nie widać, więc to będzie wiarygodny test. Prosiłbym, żeby pan zakrył na początku jedną dziurkę, może być lewa, i będę panu dawać do powąchania właśnie to. Niech pan mi powie, co to takiego. Tak więc, jaka odpowiedź? Tak, zapach wiśni, dokładnie. Ma pan bardzo sprawną dziurkę nosa, tak. No dobrze, to teraz test dla drugiej dziurki. Proszę zakryć drugą dziurkę. Oczywiście zupełnie inny zapach. Dobrze. Drugą dziurkę, ach, trochę tego zapachu poleciało. Muszę wytrzeć rękawiczki, ale nic się nie dzieje. Teraz proszę wąchać. I co pan czuje? Toaletę? Nie, no proszę pana. <laughs> Tak. To jest zapach cytrusowy. No, miał pan rację, no zazwyczaj w toaletach się taki stosuje. No dobrze, niech będzie. A jeden zero dla pana. W takim razie test mamy węchu zaliczony. Ja zapisuję to, a, ponieważ to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Odznaczymy sobie od razu test węchu. Test węchu.
Tak i już zaznaczam, że zaliczony jak najbardziej. Jedna i druga dziurka świetnie sobie poradziła. Oczywiście moglibyśmy więcej testów przeprowadzić, ale myślę, że jako nasze takie pierwsze szybkie badanie nerwów czaszkowych to jest całkiem, całkiem wystarczające. Tak czy inaczej, ja odkładam to w tym momencie. I teraz zajmiemy się bardzo ważną rzeczą, czyli wzrokiem. No wzrok to jest jeden z najważniejszych zmysłów. Mam, jak pan widział, latareczkę i za chwilę będziemy sobie robić test latareczki. Na razie spojrzę, jak wygląda pańskie oko, więc a, zakryję jedno oko. Tak, i zaraz zajrzę tutaj do niego. Tak, tak, okej. Aha, no dobrze, dobrze. Teraz proszę, e, proszę, proszę normalnie się patrzeć. Ja sprawdzę tylko reakcję. Okej, dobrze, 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 dobrze. Może pan teraz podążać e, okiem za światełkiem. Okej, dobrze. I jeszcze. Okej. Fantastycznie. Z tym okiem wszystko w porządku. Sprawdzimy sobie teraz drugie oko, proszę. Na spokojnie. I się patrzymy wprost. Tak, dobrze, dobrze. O, ja sobie obejrzę. Okej. Na początku sobie obejrzę, jak tam wygląda to oko, ponieważ a, wie pan, tak czy inaczej będzie musiał pan również się udać do okulisty, żeby on to sprawdził e, swoim eksperckim e, wzrokiem. To tak nawiązując do badania wzroku, e, ponieważ ja tu robię podstawowe badanie nerwów czaszkowych, więc może być nie najbardziej dokładne. Pan okulista, czy tam pani okulista na pewno a to sprawdzi lepiej, więc będzie musiał się pan zapisać. Tak, pan Mieczysław na pewno pana zapisze. Jak już wróci z papieroska, tak. A, no, pan Mieczysław, nieważne. Zostawmy pana Mieczysława, sprawdźmy nadal y, kolejny znów to oko. Dobrze, może pan patrzeć na światełko. Ja będę oczywiście robił takie testy, bo muszę sprawdzić, jak tam Pańska akomodacja oka, tak. Ponieważ, a tak, drugie jeszcze sprawdzę. Jeszcze raz. Żeby nie było. Jeszcze raz. Hop. I tak. I tak. No dobrze. I jeszcze taki sygnał policyjny. Spokojnie, spokojnie. Przestraszył się pan. To chyba niedobrze. Chyba nie ma pan nic tam do ukrycia, co? No, to dobrze. Mamy światełko, te światełka zrobione jak najbardziej. Fantastycznie. No dobrze, skoro mamy już światełko przy sobie, to e, zrobimy sobie test na dwóch, na dwóch gałkach ocznych, tak? E, proszę podążać, podążać za światłem. Okej, fantastycznie. Mm, tak, tak. Świetnie. Świetnie, świetnie. Fantastycznie. No dobrze, widzę, że um, po teście światełkowym na razie wszystko jest w porządku, więc też to odznaczę. Okej, tak, tak. Oczy prawidłowo reagują. Um, to znaczy źrenice prawidłowo reagują na światło. Tak. Dobrze to wygląda. Oczywiście to nie jest jedyny test oczu, jaki przeprowadzimy. Sprawdzimy pańskie pole widzenia. E, to jest też bardzo, bardzo ważna sprawa. Ja to jeszcze dopiszę coś. Uwagi. Okej. I wypiszę panu na koniec e, skierowanie do okulisty. Tak, i pan Mieczysław pana zapisze. Jak nie zapomni oczywiście. Jak wróci. No dobrze, to tak ja wypiszę za chwilę, no, to spokojnie. E, mamy już zrobiony test e, światełkowy z latarką e, i, i teraz chciałbym przeprowadzić test e, nie tylko pola widzenia, ale również ruchu twojej pańskich gałek. Ja się tu rozpędziłem, przepraszam, no nie przeszliśmy na ty. A nie, no spokojnie, spokojnie. A, przeprowadźmy test. Będziemy też sprawdzać właśnie ruch pańskich gałek ocznych, ponieważ a, to jest bardzo ważna sprawa, żeby Sprawdzić. A jak się poruszają? Czy nie ma różnicy między gałkami, tak? Więc na początku może typowa metoda paluszka. Proszę się patrzeć na palec i podążać wzrokiem, ale nie. Proszę zostać w takiej pozycji. W takiej pozycji proszę trzymać głowę, tak. I trzymamy, tak, trzymamy cały czas. Trzymamy i podążamy wzrokiem w jedną i w drugą stronę, w prawo i w lewo. Dobrze. I z drugiej strony będzie pan trzymał głowę, dobrze, to już nie będę. Okej, okej, no dobrze. Proszę się pilnować, bo to bardzo ważne. Mm. No dobrze, to teraz jeszcze do góry. Okej. W ten sposób cały czas podążamy za czubkiem, za czubkiem, tak, palcem. I drugi paluszek, tak, coraz szybciej. Proszę nie zgubić. Nie no, widzę, że pańskie oczy świetnie podążają za paluszkiem. No dobrze, nie, to nie będzie jeden test. Zrobimy sobie oczywiście test na obu pańskich oczach. Tak. Teraz jedno ci zakryję dla ułatwienia i podążaj jednym okiem za paluszkiem. Tak, dokładnie. O, dobrze. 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 O tak. Świetnie. Teraz drugie oko. Zakrywamy i paluszek. Powolutku. Tak, tak. Bardzo dobrze. Świetnie, świetnie. No dobrze, ten test mamy zdany. Sprawdziliśmy sobie teraz twój ruch gałek ocznych. Teraz przejdziemy do testu pola widzenia, ale najpierw zanotuję to, co udało mi się zaobserwować. Tak. Prawidłowe działanie jednego i drugiego oka. Świetnie.
Ponadto muszę przyznać, że nie widziałem takiego koloru oczu. Dawno. Bardzo oryginalny. No dobrze. To teraz sprawdzimy pole widzenia. Na początku normalnie na dwoje oczu będzie w użytku. Dwoje pańskich oczu. Ja na początku zrobię tak, że patrzy się pan prosto, tak. Patrzy się pan tutaj prosto. Tak, prosto przed siebie. O, widzi pan ten punkt? Musi pan patrzeć prosto, tak, tak. Patrzymy się cały czas, cały czas prosto. A ja, jeżeli pan zobaczy w swoim polu widzenia moje paluszki, a to niech pan mówi, tak, że pan widzi świetnie, więc proszę patrzeć cały czas prosto, prosto, o tak, tu, tutaj, o, na splot słoneczny. No więc dobrze, proszę mówić, kiedy pan zauważy w swoim polu widzenia. Świetnie. Dwa paluszki. Musi pan widzieć dwa paluszki. Dobrze? Dobra, jeszcze raz. Dwa widzi pan. Tak. Tak. Jeszcze z góry na dół może jakoś się uda. No, tak ledwo, ledwo. No dobra. Ale pan widział tak jak trzeba. No dobra, pole widzenia jest całkiem, całkiem. Dobra, e, coś jeszcze miałem, o coś jeszcze chciałem od pana. Przede wszystkim zróbmy sobie test jeszcze e, każdego oka z osobna i za chwilę zrobimy jeszcze jeden malutki teścik na pole widzenia. Zatem zakrywamy jedno oczko, tak. I teraz robimy test. Jeżeli pan zauważy w swoim polu widzenia paluszek, to proszę mówić. Dobrze.
No świetnie. Okej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobrze. Jeszcze, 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 jeszcze tak. I drugie oczko. Okej, fantastycznie. Tak. Tak. Jeszcze, jeszcze. O, dobrze. No dobra, no to już nie będę tutaj więcej już nic przeprowadzał. A jeśli chodzi o moje oczu, przeprowadzimy sobie test e, inny jeszcze na pole widzenia. Też proszę, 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 cały czas, cały czas, tak. Cały czas, tak, tak, proszę prosto się patrzeć tutaj. I teraz e, po prostu proszę mówić, ile pan widzi palców. Patrzymy się cały czas prosto na ekran, tak? Ile palców? Jak to pięć? To ile? Nie liczymy tych dwóch palców. No proszę pana. Dobrze, to jeszcze raz. Patrzymy się prosto tutaj, tak. Prościutko. I jeszcze raz. Nie ma, nie ma. Ile widzi pan palców? Okej, to akurat było tak. Okej. Dobrze. Okej. Mm, tak. Fantastycznie. Okej. Tak. O, tak, tak. Tak. No tak, dobrze. No myślę, że już pan wszystko widzi. Tak. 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 No dobrze, już więcej pana nie męczę, jeśli chodzi o liczenie. No, to, to nie jest łatwa sztuka, ja to wiem. No dobrze, zapisuję, że okej. To jeśli chodzi o pole widzenia, to chyba mamy to za sobą. Jeszcze sprawdzimy twoje odczucia na różne dotykowe bodźce. Mam tu taki pędzelek. Jestem ciekaw, jak będziesz na niego reagował. Więc spokojnie.
Dobrze. Tak, tak. O, dobrze, dobrze. Świetnie. Prawidłowe reakcje. Wszystkie prawidłowe reakcje. Wszystko w porządku. Tu też jeszcze raz sprawdzimy. Na szybciutko taki szybciutki test. Okej. Dobrze. A taki test na zakończenie panu dałem. No dobrze. Jeszcze powinniśmy przeprowadzić test smaku. Ale rozumiem, że czasami to, to, to nie jest najkomfortowsze badanie dla pacjentów. A najważniejsze, że węch działa i te wszystkie pola widzenia też działają. Tu, tam się wszystko działa. Jak najbardziej źrenica prawidłowo reaguje. Więc w tym przypadku wszystko w porządku. Jeszcze test słuchu sobie przeprowadzimy. Proszę się tak skoncentrować, żeby wszystko wysłuchać. Dlatego teraz będę szeptał. I proszę mówić, co ja powiem. To będą proste słowa, liczby, nie tylko liczby, jakieś nazwy zwierząt i tak dalej. Dobrze. Dobrze, to proszę słuchać. Ja tu mówię pan. Kot. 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 Dobrze. Usłyszał pan kota. Dobrze, dobrze. To teraz jeszcze raz. Dziewięć. Dziewięć. Dobrze. Sto trzydzieści pięć. Sto trzydzieści pięć. Tak, tak, tak. Tyle pan zapłaci za Wiedeń. Taki żarcik branżowy. No tak, tak. Tak, tak. Ja tu zapiszę dla Mieczysława informację. Ehm, tak czy inaczej, słyszał pan, jeszcze chciałbym może przeprowadzić test, taki test dla pana związany z innymi dźwiękami. Mhm. Jeszcze taki fajny dźwięk wydaje nasza latareczka, więc sprawdźmy, czy pan słyszy. Proszę mówić, czy pan słyszy. Dobrze. A teraz? Mm, dobrze.
Ok, a teraz? Świetnie, tak. No dobrze, to było bardzo szybkie badanie a nerwów em, głównie wzrokowych, odpowiedzialnych za gałki oczne oraz tych za e, węch oraz słuch. Sobie taki szybki teścik zrobiliśmy. Już dłużej pana nie trzymam. Oczywiście takie testy proszę powtarzać co jakiś czas. Zapraszam do mnie. Pan Mieczysław zapisze pana do mnie. Oczywiście, że tak. Przyjmuję pana z otwartymi ramionami. Zawsze i wszędzie. Tak. Takie testy już wypisuję do okulisty. Skierowanie otrzyma pan od pana Mieczysława. Tak. Zaraz wprowadzę do komputera wszystkie potrzebne rzeczy do tego skierowania online, tak. I wszystko, wszystko będzie dobrze. Całe badanie przebiegło bardzo dobrze. Twoje oczy pracują jak najbardziej dobrze. Jeszcze oczywiście, oczywiście do okulisty proszę się wybrać tam. On zbada e, e, ostrość wzroku, bo tego nie sprawdziliśmy dzisiaj. Ale takie ogólne reakcje są jak najbardziej pozytywne. Więc węch dobry, słuch również, więc jest pan okazem naprawdę zdrowia, jeśli o to chodzi. Także dziękuję panu. Zapraszam na kolejne badania za jakiś czas i proszę wybrać się do okulisty. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia.